Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, mamy dzisiaj kolejny odcinek, kontynuację ostatniego odcinka, a mianowicie o tym, czy warto filipińską rodzinę wspierać, czy utrzymywać. O co w tym chodzi? Już Wam wyjaśnię. Zaczynamy odcinek. Ale oczywiście pierwsza, najważniejsza sprawa. Jeżeli interesuje Was życie na Filipinach, jak wygląda, z czym to się je, co trzeba zrobić, żeby tutaj zamieszkać, kliknijcie przycisk subskrybuj poniżej i zostawcie lajka. Dziękuję bardzo, no i zaczynamy odcinek. A więc od początku, słuchajcie, w pierwszej kolejności jesteśmy akurat w Pakon. Christine poszła coś załatwiać z ciocią i z Emilią. Ja mam chwilę, żeby nagrać dla Was odcinek, ponieważ dostałem bardzo dużo, słuchajcie, pozytywnych, negatywnych komentarzy pod ostatnim filmikiem. Jeżeli go nie widzieliście, to kliknijcie tutaj u góry. Mniej więcej chodzi o to, że powiedziałem tam, że mm, nie należy filipińskiej rodziny wspierać y, albo utrzymywać w tym rodzaju. To znaczy, chodzi mi oczywiście o to, że <laughs> wspieranie rodziny to jest jedna rzecz, a utrzymywanie rodziny to jest całkowicie inna rzecz. I dzisiaj będzie właśnie w tym odcinku wyjaśnienie dokładnie, o co w tym mi chodziło. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, że jeżeli wiążecie się z Filipinką, wiążecie się z całą rodziną. No i to jest, słuchajcie, prawda. Każdy, kto wam mieszka na Filipinach, może wam to potwierdzić, że więzy rodzinne na Filipinach są naprawdę bardzo, bardzo ważne. I teraz tak, wytłumaczyłem tam, że wspieranie, a utrzymywanie, no to słuchajcie, to są dwie różne rzeczy. Oczywiście wspierać jak najbardziej można. Ja natomiast chcę wam, chcę was ostrzec przed tym, żebyście nie skończyli na tym, że będziecie utrzymywać całą rodzinę. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że nie mam problemu z wydawaniem pieniędzy. A mianowicie w zasadzie każdy, kto potrzebuje pomocy, dostaje coś ode mnie, jeżeli oczywiście tylko jestem w stanie. Tak samo tutaj nie ma żadnej różnicy, jeżeli chodzi o Christine rodzinę. Bardzo często pomagamy rodzinie Christine, ponieważ wiemy, że oni na przykład mają mniej pieniędzy niż my. No, ja dobrze zarabiam, Christine też z ciocią bardzo dobrze żyje, ciocia jest bardziej bogata, więc po prostu mamy te pieniądze, żeby im pomóc. No ale teraz tak, my pomagamy, wspieramy, ale nie utrzymujemy rodziny filipińskiej, Christine rodziny. Dlaczego? No bo to słuchajcie, każdy ma swoje życie i ja z tego powodu, ja z tego założenia tak samo wychodzę, że dlaczego to, że ja więcej zarabiam, mam utrzymywać całą rodzinę. I teraz wytłumaczę wam, jak to u nas wygląda. Oczywiście, jeżeli jest jakaś awaryjna sytuacja, coś się stało, coś przeważnie coś przykrego, ktoś musi iść do szpitala, ale to, to po prostu z dnia na dzień się to dzieje, czy po prostu potrzebują jakiegoś małego wsparcia finansowego, to oczywiście my pomagamy, jak tylko i wyłącznie możemy. I to nie zdarzyło się raz, nie zdarzyło się dwa razy, zdarzyło się wiele razy. Na przykład, słuchajcie, bardzo często też organizujemy różnego rodzaju wyjazdy rodzinne. Jeżeli oczywiście my to organizujemy, to my też za to płacimy. Zapras- zapraszamy większość Christine rodziny, oczywiście najbliższego rodzeństwa, razem z dziećmi, z mężami, siostrami, innymi osobami. Jedziemy gdzieś do resortu, wydajemy jakąś tam sumę pieniędzy, no ale nas to po prostu cieszy, że co jakiś czas to organizujemy. Teraz już jest troszeczkę mniej, no bo oczywiście były czasy covidowe, były też inne sytuacje.
Ja zacząłem pracować, więc nie mamy na to tyle czasu. Natomiast wcześniej to robiliśmy praktycznie systematycznie. Zresztą też, jak pamiętacie, nagrywałem wiele odcinków, że w niedzielę znowu pojechaliśmy na przykład do Walencji, żeby spotkać się z rodziną. To oczywiście, słuchajcie, jedliśmy tam wspólnie obiad, czyli lunch. Bawiliśmy się, siedzieliśmy przez te pół dnia, dzieciaki się bawiły, wszystko było super, no ale też ktoś za to musiał płacić. No i przeważnie to my za to płaciliśmy w większości przypadków i nie czuliśmy się z tym źle. Oczywiście ja nie mówię wam tego, żeby po prostu powiedzieć, że jaki to ja jestem wspaniały, jak bardzo <laughs> wspieram rodzinę filipińską. Nie, no to są, słuchajcie, to są normalne sytuacje rodzinne, które po prostu tak wyglądają. No i my się do tego przyzwyczailiśmy i wszystko jest okej. Ale oczywiście to też, słuchajcie, działa w drugą stronę. Bardzo często Christine rodzina nam po prostu pomaga, jeżeli potrzebujemy jakąś drobną przysługę czy coś innego. Przykładem tutaj najlepszy może być na przykład młodszy brat Christine, który za każdym razem, jeżeli na przykład Christine potrzebuje gdzieś samochodem pojechać, a ja nie jestem w stanie z nimi jechać, no to po prostu on przyjeżdża, bierze samochód, bierze Christine, zawozi ją tam, gdzie ona chce, więc po prostu robi dla nas, można powiedzieć, za takiego kierowcę. I nie ma nic z tym złego, on się z tego cieszy, zawsze mu tam jeszcze jakieś pieniądze damy, no bo on oczywiście nie pracuje na cały etat, więc ma ten wolny czas i może to dla nas zrobić. Tak samo na przykład Christine siostra pomaga nam bardzo często z różnego rodzaju papierami, z dokumentami, jakimiś innymi rzeczami. Ona zna się na tym bardzo dobrze, więc jeżeli tylko coś potrzebujemy, to my na przykład nie musimy pół dnia siedzieć po tych biurach różnego rodzaju i coś tam załatwiać, tylko ona to robi dla nas, no bo po prostu tak chce nam pomóc. Więc jak widzicie, wszystko to działa na tej samej zasadzie i naprawdę działa bardzo dobrze. Nikt nie jest poszkodowany, nikt się nie czuje źle. Z rodziną Christine bardzo dobrze się lubimy, z całą rodziną. A oni naprawdę, oni wiedzą, że no pomimo tego, że jestem obcokrajowcem, to nie jestem nie wiadomo jak bardzo bogaty i na pewno wiedzą to, że, to, że jeżeli mam więcej pieniędzy, to nie znaczy, że mam je rozdać dla wszystkich porówno. No ale żeby nie było, nie, nie zawsze jest tak idealnie. Czyli teraz powiem wam o pewnym rodzaju przykładzie, kilku nawet przykładach z życia tak naprawdę naszego filipińskiego. Bo jak pewnie wiecie, ja wychodzę zawsze z założenia, że lepiej dać wędkę niż rybę. Jeżeli ktoś sobie zacznie sam to łowić, będzie świetnie, rozwinie sobie biznes. I tak samo tutaj u nas w tych sytuacjach różnych rodzinnych, ale też znajomych, były dokładnie, słuchajcie, takie same sytuacje. Powiem wam kilka historii takich, które naprawdę mm, są po prostu z życia wzięte naszego filipińskiego rodzinnego albo z naszych znajomych życia. Pierwszym tutaj przykładem idealnym jest na to to, słuchajcie, jak wiecie, na naszej działce jest dużo kalamansi. No i kiedyś tam od czasu do czasu jeździmy, zbieramy je. Mm, oczywiście to nie jest na tyle, żeby, żeby je sprzedawać. Natomiast wytłumaczyłem rodzinie Christine, tym osobom, które nie miały pracy, że znajdę im klientów, żeby tylko po prostu raz dziennie zebrali to kalamansi, zawieźli do tego i tego i tego miejsca i tak naprawdę zrobią w ciągu paru godzin dniówkę. Normalną dniówkę, jakby pracowali w firmie. Oczywiście może to nie są jakieś nie wiadomo zarobki, no ale słuchajcie, jeżeli ktoś szuka roboty, mówi, że szuka roboty, a jej nie może znaleźć, no to ja mu daję tą robotę, pokazuję mu, załatwiłem mu restauracje, które po prostu wszystkie, które będą nawet odbierać to kalamansi, dziennie, co raz na tydzień, jaką ilość nie przywiozą, taką oni odbiorą.
Co się stało? No oczywiście nikomu się nie chciało pracować. No słuchajcie, no wiem. Może to nie są jakieś nie wiadomo wielkie pieniądze, no ale tak czy inaczej, słuchajcie, zawsze to coś jest, więc jeżeli macie możliwość zarobienia jakichś drobnych pieniędzy, a potrzebujecie tych pieniędzy, to dlaczego tobie się nie chce? Niestety tak to też jest na Filipinach, że po prostu im się ogólnie nie chce pracować. Ale teraz kolejna historia drugiego znajomego, słuchajcie, który eh, ma swoją dziewczynę, ma jej rodzinę. Ta rodzina oczywiście jest farmerami, robią tam jakieś małe, małe pieniądze. Chciał im pomóc. Chciał im pomóc, żeby ich po prostu wesprzeć, więc z Europy przywiózł naprawdę bardzo dużo różnego rodzaju sadzonek, e, nasion, innych rzeczy, ponieważ ta rodzina ma ziemię, ale nie uprawia tam niczego. Więc to jest po prostu idealne miejsce na to, żeby zacząć coś robić. Przywiózł im to, pokazał im, jak to zasadzić, pokazał im, jak to pielęgnować, które są do czego, ile mogą na tym zarobić i tak dalej, i tak dalej. No i wszystko pięknie wyglądało, słuchajcie, w planach. Bo się okazywało, że tak naprawdę nikt w tej rodzinie nie ma pieniędzy, każdy oczekuje jakichś pieniędzy, ale nikomu się nie chce pracować. Czy w Polsce coś takiego też by się zdarzyło? Dajcie mi znać w komentarzach. No ale ogólnie chodzi o to, że praktycznie otworzył biznes dla nich, wszystko załatwił. Nie chciał oczywiście zwrotu kosztów za to, chciał po prostu pomóc. Im się dalej nie chciało pracować, żeby to utrzymać. Bo lepiej dostać pieniądze do ręki, niż się napracować. No i kolejny przykład, znowu kolejnego innego znajomego. Słuchajcie, otworzył też wypożyczalnię skuterów, wypożyczalnię innych rodzajów sprzętu. Powiedział im, że będą, to będzie wasz biznes, znaczy po części wasz biznes, będziecie pracować tutaj, będziecie mieli zarobek, tylko po prostu musicie zadbać o ten sprzęt i wtedy będzie kasa płynęła. Jeżeli to się będzie rozwijało, to będziemy inwestować dalej i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, im się też nie chciało pracować. Każdy najchętniej by chciał pieniądze, ale nikomu się nie chce pracować. I takich, słuchajcie, przykładów jest naprawdę multum na Filipinach. Jeżeli macie znajomych, którzy tutaj mieszkają, jestem przekonany, że każdy z nich może wam powiedzieć o tym, że na przykład po prostu Filipińczykom nie chce się pracować. Albo że są leniwi. No, nie mówię, że każdy Filipińczyk jest leniwy, ale z założenia ja tutaj wychodzę, że większość z nich po prostu woli dotrzymać, zresztą każdy by tak naprawdę wolał otrzymać pieniądze do ręki, tylko że oni są w tym, na tym etapie, że tak naprawdę oni wolą do garka nic nie włożyć i sobie leżeć cały dzień, niż zarobić jakieś małe pieniądze albo cokolwiek jakoś coś rozwinąć i samemu sobie kupować. Nie, po prostu najlepiej by było tak, żeby właśnie ktoś przyjechał, rodzina wsparła, bo my nie mamy pieniędzy, bo my nie mamy pracy. Ale jak praca jest, to nam się nie chce pracować. I teraz też, słuchajcie, jeszcze jedno bardzo ważne wyjaśnienie, bo naprawdę już nawet dochodziło do takich sytuacji, ale to nie u mnie w rodzinie akurat, przynajmniej ja o tym nie wiem, Znajomy mi opowiadał, że na przykład jego e, obecna żona wzięła na przykład jakieś pieniądze z jego konta, bo rodzina miała takie parcie na to, że a przecież macie pieniądze, macie pieniądze, to nam też coś od tego należy. No i ona wypłaciła jakąś tam sumę pieniędzy. Nie była to jakaś ogromna suma pieniędzy, no ale on się zorientował, później była cała drama z tym związana. Ona zaczęła go przepraszać, no i po prostu powiedziała, że tak naprawdę pieniądze były dla rodziny, no bo oni nie mają pieniędzy i no jakoś to się rozeszło po kościach, ale słuchajcie, do takich sytuacji naprawdę dochodzi. Bardzo często to właśnie wasza dziewczyna czy wasza żona staje w sytuacji podbramkowej, kiedy to po prostu z jednej strony ma kochającego chłopaka czy męża w przyszłości, a z drugiej strony ma rodzinę, która po prostu już praktycznie czasami żąda tych pieniędzy, bo to przecież jest nasze, bo to, to jest twój mąż i tak, wy macie pieniądze, to musicie się podzielić. No, ja wychodzę z założenia, że nie ma czegoś takiego, że muszę się podzielić, bo to ja na to zapracowałem. E, tak samo ja niczego nie oczekuję od moich rodziców na przyszłość, e, bo, bo to nie jest moje. Jeżeli oni będą się chcieli tym podzielić ze mną, to będzie super. Natomiast jeżeli tak samo będzie z moją córką, ja dla Emilii buduję jakieś tam rzeczy, inwestujemy oczywiście dla niej pieniądze, jakieś tam inne, innego rodzaju nieruchomości. No ale słuchajcie, ja to robię, bo ja to chcę, a nie, że, nie, że muszę. I tak samo ona nie będzie musiała niczego, bo to chodzi mi o to, żeby sobie zapewnić emeryturę. Ale na Filipinach to całkowicie inaczej wygląda. Ja wiem, że dla osób, które, które oglądały ostatni odcinek, może to być troszeczkę przerażające, bo oczywiście, słuchajcie, ja mówię o ekstremalnych sytuacjach, nie mówię o sytuacjach, które zdarzają się na dzień, na codzien-, <laughs> na dzień codzienny. Natomiast pamiętajcie proszę o tym, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli skończycie ze złą osobą, czy z osobą, która będzie was tak w pewnym momencie wykorzystywała, no to po prostu będzie wam przykro, no bo cały wasz związek pójdzie na marne. Więc lepiej się po prostu upewnić na początku, jak to u was wygląda, na jakim etapie jesteście, jak bardzo chcecie wspierać tą rodzinę, żeby później na przyszłość uniknąć przykrości. Czekam, słuchajcie, na wasze komentarze, co o tym myślicie, jak to u was wygląda, bo tak jak mówię, jest ogromna różnica pomiędzy wspieraniem a utrzymywaniem całej rodziny. Cała rodzina przeważnie myśli o tym, żeby właśnie jak najbardziej wydoić obcokrajowca, że im się to należy, bo, bo oni są z jego córką. Ale słuchajcie, to też ktoś napisał fajnie w komentarzu, że no dobra, no ale jeżeli zabierasz córkę z rodziny, czyli ona nie jest w stanie pracować, e, więc tak naprawdę ta rodzina nie ma, nie ma z niej jakby korzyści w tym rodzaju materialnym, bo ona nie pracuje, nie wspiera rodziców. Nie, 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 słuchajcie, to nie jest tak. Jeżeli <laughs> jesteś obcokrajowcem i ty pracujesz, albo jesteś nawet na emeryturze, to co, nie chciałbyś, żeby twoja żona w ogóle pracowała? Znaczy ja wiem, że to jest idealny układ, że żona siedzi w domu, opiekuje się domem, opiekuje się tobą i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, ja wychodzę z założenia, że jeżeli Christine w tym momencie nie opiekowałaby się Emilią, to chciałbym, żeby ona pracowała. Dlaczego? Żeby zdobyła doświadczenie, żeby zdobyła wiedzę, żeby poznała wartość pieniądza, bo wartość pieniądza tak samo, słuchajcie, To jest na Filipinach temat rzeka, szczególnie u Filipinek, bo one więcej wydają niż mają. Więc jeżeli zarobią te pieniądze, zobaczą, jak ciężko się te pieniądze zarabia, no to może będą ich mniej wydawać. Ja przynajmniej miałem taką nadzieję z Christine, <laughs> żeby tych pieniędzy mniej wydawała. Bo dosłownie, jak to nawet zresztą ostatnio ze znajomym rozmawiałem, ile bym jej nie dał pieniędzy, tyle ona wyda. No ale to jest chyba każda kobieta i nawet w Polsce tak jest. Słuchajcie, ja będę kończył. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym odcinku, jak to u was wygląda. I też mam pytanie do was, czy na przykład chcielibyście usłyszeć, chcielibyście usłyszeć, zobaczyć odcinek o tym, jak Filipinki wydają pieniądze, w jakich ilościach i na co. To w ogóle, to też jest ciekawy temat. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie. Dziękuję za wasze oczywiście wsparcie, dziękuję za komentarze, dziękuję za wirtualną kawę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już za kilka dni. Pozdrawiam serdecznie z Filipin. Pa!